Siemano widzowie, jestem Filipoowsky, dzisiaj gram z Dzikulkiem w Jailbreaka. On też nagrywa odcinek. Pewnie. I zachęcam was do zostawienia lajka i suba. I możemy zaraz przejść do odcinka, tylko jeszcze jedna ważna informacja. Co ja chciałem powiedzieć? Jedna ważna informacja. Będę, szukam osób, przynajmniej dziesięciu, no maksymalnie dziesięć, no tak coś około dziesięciu do, na, do nagrywania replaya.
Widzowie, bo czekamy, aż on skończy swój, swój wstęp do filmu i będziemy sobie chodzić, jeździć i w ogóle.
A więc no. Już. Dobra widzowie. My właśnie chcemy teraz uciec. Tam Dzik też ma coś gadać, bo też nagrywa. Chyba wspominałem. My tu szybko uciekniemy, czekaj. O nie, to ten zły policjant.
Nie, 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 poczekaj, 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 to ci otworzę bramę.
Pa, pa, pa.
E, musimy to zrobić. Musimy rozwalić.
Nie, nie, nie. Jakiś chłop się do niego wbił. Dobra, ja to niszczę. Może mnie zobaczy? O, jednak zobaczy. Chyba on mnie złapie.
Y, dobrze, że ja nie biłem. Kontrol, kontrol!
Nara.
Ściana jest teraz.
Właśnie wiem. Dobra, widzowie. Run. Przecież on...
Dobra, bo on trzyma swoje pułapki na drzewie jeszcze. Nie, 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 on nie złapie. To jest chaos, to jest chaos.
Ty, on jest Big Brainem. Wiesz, co on robi?
Co?
Cze- Czemu ja mam pół... Ja nie mam H P. Aha. Bo ten chłop jest Big...
Nie no, on jest takim Big Brainem.
Tak, bo on obija ludzi, żeby szybciej do nich dojść.
No dlaczego nie mogę wsiąść do auta drugiego?
Dobra, ja tutaj wychodzę.
No co? Nie no, on jest jakiś głupi.
Co, złapał cię?
Ja, ja muszę wyciąć ten moment, bo ja po prostu nie mogę. Ja to jestem ten...
Hm. Dzik dostał małego rage'a.
No jak on się teleportuje? No on jest taki, taki mały, a taki szybki. Dosłownie. Jest! Dobrze.
Ej, co się ze mną stało? Super, ja się zbugowałem, no. Zobacz.
O, spadł.
No zauważyłem, ale mam połowę H P. Taki mały minus. No nie bij mnie.
No to ty do mnie podchodzisz.
Aha. Co nie byłem na tym. Dobra, idę, idę na miasto. Ja tutaj, Cezar, szybko. Ja to idę pieszo tam.
Dobra, speedrun.
Widzowie, wy to nic nie widzieliście. Zdechłem jak bambik, ale nieważne.
Się pamiętam, że wcale umarł na samym początku odcinka, to znaczy swojego aresztowania.
Dobra.
Lecę. Widzę, że policji nie ma, ale wyciągnę broń na wszelki. No nie ma policji, jest czysto.
Ała.
No halo.
Dobra. Dostałem lasera.
No wolne.
Tu, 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 tu.
No słucham.
Nie ma policji, można wbijać.
Dobra, jest git, nie? Powolutku, powolutku. Siema.
Elo, ile masz kasy?
Dwa i pół.
Aha, ja zero.
Nice.
Postaram się.
Ty, a o co chodzi z tymi komputerami?
Nie wiem.
A, to są takie, no to ja to biorę. A, to biję.
Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, o co chodzi z komputerami ogólnie.
To co, i nakrętka nakrętka czy, czy?
Dobra, już.
Let's go.
Ty, poczekasz na mnie w barze, bo ja to mam bardzo mało H P.
No bo ja jak sobie wyrwa
To jest jakieś nie do przeżycia.
Dawaj, Filip.
Chyba.
Filipek, siadaj.
Dobra.
Nie dam rady? Dam radę, dam radę.
Nie, nie słyszałem.
Ale Krystian był kiedyś lepszy, w sensie, nie?
Nie, nie słyszałem.
Krystian miał dużo lepszy content.
Co?
Dam, dam, dam.
Co nie?
Jest, dam radę. Jezu, ja jestem jakimś pro playerem.
Dobra.
Ej, Filip, Filip.
W piątek, w piątek, tak?
Co?
Tylko, że kiedyś Krystian był lepszy.
Artur będzie wiedział, iść,
Tak, prawda.
No.
żeby mi przekazał później.
No, zeskakuj ze spadochronem, no.
Dobra, to...
A, bo jesteś jeszcze tam.
Bo to jest takie miejsce, w którego mnie to nie uderzy.
No do, dobra, to ten, ja, ja ci powiem.
No idź.
Ja staram się ukraść to.
Na razie.
To się robi na raz, jak zginiesz, to zginiesz. A, ja myślałem, że cię wywaliło, bo ja nie słyszałem już alarmu w jailbreak.
Jeszcze tu jakiś chłopiec ze mną.
Ej, a myślisz, ej, poczekaj, myślisz, że wygram ten konkurs w ogóle? Ja sądzę, że tak.
Ja sądzę, że nie. Nie, dobra, jestem na hita. Chyba wyjdę z tymi dwoma koła.
Idę, idę do ciebie. Jak się reguluje ten komputerze?
Właśnie nie wiem. Czekaj, ja muszę się uleczyć. Widzowie, ja tutaj robię bardzo długi napad ogólnie. O, dziku.
Masz. Ała. Dobra.
Ty zostaw mi tego jednego.
Nie, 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 ja muszę to przeżyć. Jak ten chłop... Zginiesz? Ała, ała, ała.
Aha, stąd nie dostaję, o jednak dostaję. H P.
Zginiesz. A. Myślałem, że zginiesz. O kurde.
Dobra, trzy.
No, to tak mało brakowało.
Dobra, uciekłem. Znaczy uciekam. Jeszcze w lasery się wwalę pewnie.
Ja, ma, ja mam pięćset dolarów. To śmieszne, że ja mam pięćset dolarów ze Sobą, czyli zabrałem trzy tysiące z jubilera razem.
Wiecie, bo jak ja tu się wywalę, to ja będę płakał. Dobra, przeżyję. Nie, bo jeszcze się wywalę z wysokości.
Nie, nie wywali się, bo jest spadochron.
No wiem. O, dobra. Nie, bo ja tym spadochronem to się posługiwać za bardzo nie umiem.
Też tak też.
Ale co się stanie, jeśli co wpadną? A, dobra, to się stanie, czyli nic. A, pociąg, pociąg!
Idę na pociąg.
Nie, uciekł. Gość ma U F O w ogóle.
No dawaj, szybko. Wsiadaj.
Coś dostanę, trzy koła dostałem jeszcze.
No.
Okej.
Dobra, biegamy.
Ty, dostałem sto dolarków za supporting.
Poczekaj, musimy pójść na, na przód pociągu, stary, będziemy wsiadać.
Nie, po prostu tam...
Może, może.
Jest.
Bo mnie nie może.
Też.
Bo nie chcieli,
Gdzie? Najlepiej.
żeby...
Otwieram.
Dobra, szybko, bo za chwilę się kończy.
Bo nie mogło być w papierach tak, bo to
Aha, skończy się. No nie.
chcieli
Tam jest nasza Lamborghini. Aha, okej.
Muszę sobie lecieć.
no i że nie może w papierach być, bo na badania mamy
Nie no, ale jak blisko było, żeby...
Hona Cargo.
tego nadzoru, a tego karty
Kurde, ale jak blisko było, żeby...
Ty, wszystko jest zamknięte.
i tam w zakresie też nie mogło.
Dobra, jedź na cargo.
A gdzie jest karta?
Bo od razu chcieli zostawić spotkanie w
Za nami?
Nie.
gazetach cały czas.
A ja ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem gdzie.
Nie, ja cię będę prowadził.
Wiem, gdzie jest karta.
W prawo, gdzie ty jedziesz?
I takich obowiązków tam człowiek nie ma.
No, po torach jechać nie będę.
Ale tam nie jest cargo, gdzie ty jedziesz?
No ja nie jadę po torach. Tu, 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 tu.
Okej, ale tak się nie jedzie do cargo.
Ja nie znam się w wyspie, nie wiem, gdzie jest karta.
Zawróć. Jedź tam, gdzie byłeś, w lewo. Ej, może do banku jedziemy. Chodź, idź do banku, bo obrabowują.
Nie możemy do banku. Mamy kartę.
Obrabowywują.
Ale karty nie mamy.
Chuj malić. O, ten z U F O, on pewnie będzie miał.
Ale nie ma już.
Dobra, chodź tu.
Karty.
Ja się wbijam.
Nie da się otworzyć. Czego nie rozumiesz? Tak.
Otwórz mi, bro. Otwórz, bądź kolega. No otwórz. Ja ci będę mówił, gdzie jechać na cargo.
Tak, w ogóle mamy... Widzowie, bo w ogóle mamy zamiar zrobić na y, prawdziwego życia w jailbreaku. Jeśli ktoś zainteresowany, proszę do komentarzy.
Dokładnie. Słyszeliście pewnie, ja to mówiłem, ale dzik
Może
O,
przypomina.
że zadzwonię, żeby próbował to załatwiać albo przyniesie coś No
A więc no. Szukamy, żeby na prywatnym serwerze zrobić to.
Szukamy osób do gry na roleplayu, żeby przychodzić. Będziecie na odcinkach wtedy.
żeby tam nie
No, będziecie na odcinkach. Zgłaszajcie się po prostu.
No.
Oczywiście warunek to sub i like.
Nie.
No, no dobra, ale fajnie by było, gdyby sub i like.
No, no właśnie, panie. A w ogóle pamiętasz, jak że, że, że za, kiedy dobijesz sześćdziesiąt subów, to zrobisz live'a?
Co, no tak, i zrobię. Ale nie powiedziałem kiedy.
No a to kiedy zrobisz?
Nie wiem. Za niedługo.
Ale obiecałeś, a więc musisz zrobić sześćdziesiąt.
A ty nie wydałeś tych Robuxów.
A co?
No nie wydałeś tych Robuxów, jakich miałeś.
No ja dalej mam sześćset. Dalej mam sześćset, a po co rzucasz? To znaczy dwa i pół tysiąca.
Ej, halo, halo. Mogę to? Nie mogę zebrać.
Hej! O, to jest auto.
Dobra, ja, wy, ja wychodzę prawą. Dobra.
No to wsiadaj.
Jestem. Helikopter jest zamknięty, chciałem jechać, lecieć nim.
I tak byś wolniej tam dojechał. To leci.
A potem na cargo lecimy. Cargo jest.
Unlucky. Gdzie jest cargo? Nie rozumiem. Ja, ja jechałem
No idziesz na mapę, zobacz na mapę i na samym dole.
A. Znaczy ja w tamtą stronę jechałem wtedy.
Nie, ty jechałeś w stronę muzeum.
Tak. Nie, ja jechałem wtedy w stronę e, Power Planta, gdzie obok jest e, tam właśnie airport.
Dobra, i coś dostanę? Dwa koła, proszę. Dobra, tysiaka dostałem.
No way.
Nie, jestem zadowolony.
Prawy Hyper. No, ja bym dostał ten ten.
Dobra, jedź. Cargo odlatuje, okej.
Jedziemy. Jedziemy, jedziemy.
Pączki.
Teraz do Power Planta.
Mm. Pączkarnie nie. Ele- elektryczność albo jubilat.
Jedziemy do Power Planta.
Po co?
No, mieć elektryczność. Tak ty to nazywasz.
Dobra, zapomniałam. Ty, ile masz bounty na siebie? Ja mam dwa i pół koła prawie, mam dwa dwieście pięćdziesiąt.
Ja mam sto czterdzieści tysięcy.
Ale mówi bounty.
A, walki, trzy trzysta, trzy czterysta, prawie nie mogę wjechać. Zawniesienie mam albo niskie znaczy Rim, nie, Riot, nie. Jak to się nazywało? Rim? To było?
Dobra, walić, wjeżdżaj.
A, Suspension, a, a, to potrzebuję. O, teraz dobrze.
<laughs>
Podwyższyłem moje Lambo.
To jest mam terenowe Lambo.
No. Zobacz na koła, jak one... Ty, jak szybko teraz zapierdzielam, sto czterdzieści.
Wcześniej też jeździłeś, tu jeździsz sto pięćdziesiąt. Aha, Power Planta już. Robię jakiś cybertruck.
O, dlatego lecimy na Power Planta.
Lecimy! Tylko że musisz szybko jechać do bazy. Tej, w której byliśmy.
Nie wiem, bo wtedy najwięcej hajsu dostaniesz.
Co robisz? Ale to jest otwarte, co ty robisz? A nie, nie.
Jest.
Serio? No dobra, lecimy.
Już się otworzyło. Uważaj na lasery.
Gdzie? A tu. Ja nigdy nie umiałem tego przejść. Kiedy? Nie no, umiałem. Taki słaby to...
Najgorszy jest największy, największy quiz po prostu jest najgorszy.
Ja lubię te quizy.
Ja nienawidzę tych quizów po prostu, nie? O nie, jest źle.
Ja po prostu mam mózg.
Ej, jak ja mam to zrobić? To jest niemożliwe.
Ja zrobiłem. Za pierwszym.
Poczekaj, bo ja to robię właśnie.
Ty no szybko, bo ja...
No nie mogę tego zrobić, no.
No Jezu, ja przez ciebie tracę kasę.
No bo jest.
Ale... Dobra, jak mam wyjść stąd? Tak by the way.
Właśnie tam jak idziesz.
Tam jak idę? No jak zginąłem? No skoczyć nie mogłem!
O. No i nie, zrobiłem.
Super.
Trzeba pomyśleć.
Ej ty, to był je- najbardziej, najlepiej poszukiwany, najbardziej poszukiwany, wiesz?
<laughs> Zarobiłem z niego dziewięćset.
Aha. Nie no, policja kampi.
<laughs>
A, no to nie był jednak, bo wcześniej był chyba cztery, trzy koła warty.
No.
Jego zlecenie.
O, patrz, piorun obok nas walnął.
Czyli to nie jest jedyna osoba.
No szkoda, że nie w nas, znaczy, no.
Hmm.
Ja tylko na to.
Dobra, widzowie, ja już kończę odcinek. Pa.
Zobacz, jaki bo...